Cieszymy się, że ten dzień, pierwszy dzień wiosny jest właśnie tak radosny dla nas w Zgierzu, ponieważ mamy nową, cenną inicjatywę realizowaną razem ze Stowarzyszeniem Wsparcie Społeczne Ja, Ty, My i Urzędem Miasta Zgierza. W ramach tutaj oddelegowaliśmy MOPS do realizacji tego projektu. Projekt Społecznie Aktywni, by żyło się lepiej. Kolejny projekt realizowany przez Urząd Miasta Zgierza za kwotę ponad 1 000 000 złotych. Tak? <laughs> Ja myślę, że to nie tylko dla mnie, ale również dla naszego miasta jest bardzo dobra wiadomość. Dzisiaj jest takie wydarzenie szczególne, ponieważ otworzyliśmy klub młodzieżowy, który w ramach tego projektu mógł powstać, bo bez tego projektu zapewne tego klubu by nie było. Klub będzie działał tak, jak jest okres trwania projektu, czyli do listopada. Mamy nadzieję, że będzie możliwość tego, aby tą działalność tego klubu przedłużyć dalej. Bardzo liczę na to, że młodzież z terenu Zgierza będzie miała już teraz swoje własne miejsce i swój kąt i będzie mogła tutaj aktywnie realizować swoje pasje i zamierzenia.
Ta młodzież to jest tutaj ze mną już od samego początku, od pierwszego miesiąca, kiedy weszliśmy po raz pierwszy i zobaczyliśmy to miejsce takie właśnie obdrapane, stojące 2 lata w stanie surowym i już wtedy młodzi ludzie z naszego miasta pojawili się tutaj, zobaczyli to miejsce i pomyśleli sobie, że kurczę, chcemy pracować na rzecz tutaj swojego środowiska lokalnego.
W przygotowaniu tego miejsca włożyliśmy bardzo dużo pracy. Trzeba było zacząć od początku wszystko, zaczynając od podłogi, malowanie ścian, później dekorowanie wszystkiego. Dużo pracy w to włożyliśmy i mamy nadzieję, że będą tutaj różne osoby przychodziły i korzystały z tego miejsca.
Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, dlatego że młodzież musi mieć jakieś miejsce, w którym mogłaby spędzać czas, żeby go nie tracić.
Otwieramy od poniedziałku do piątku, od 14 do 19, bo to jest taka godzina najlepsza, gdzie młodzi ludzie są już po szkole, mogą ten czas spędzić właśnie na jakichś kołach zainteresowań.
Zajęcia z zakresu plastyki, muzyki, będzie kółko fotograficzne, będą możliwe porady psychologów, będą możliwe tutaj korepetycje.
Osoba do spraw uzależnień, seksuolog, logopeda, znaczy wszystko to, co zostanie ewentualnie na przykład zdiagnozowane tutaj jako potrzeba do wypełnienia jakiejś luki.
Projekt ma bardzo ciekawą formułę, ponieważ jest projektem partnerskim, realizowany jest przy współpracy miasta Zgierza oraz Stowarzyszenia Wsparcie Społeczne Jatymy.
Pierwszym projektem, który realizujemy w Zgierzu, jest projekt Jatymy. Jest to projekt, który jest ukierunkowany na organizacje pozarządowe, czyli wszystkie organizacje pozarządowe, które tutaj działają na terenie miasta Zgierza, mogą otrzymać od nas doradztwo. Doradztwo prawne, doradztwo biznesowe i doradztwo, jeżeli chodzi o pisanie projektów. Drugim naszym projektem, który jest dość istotny, jest to projekt Job Firma. Jest to projekt, który jest skierowany na pomoc osobom, które mają problemy z wejściem na rynek pracy, by takie osoby znalazły się na rynku pracy poprzez różnego rodzaju działania.
Oprócz działalności klubu młodzieżowego przewidywane są również i realizowane już są również działania w ramach klubu seniora, który zrzesza osoby w wieku 60+. Bardzo dużo form wsparcia ukierunkowanych jest również na aktywizację zawodową mieszkańców Zgierza, którzy w tej chwili pozostają bez zatrudnienia. Projekt ma im na celu dostarczyć zarówno wsparcie miękkie, poprawiające ich kompetencje, umiejętności życiowe i interpersonalne, natomiast poza tym dużo form wsparcia ma charakter twardy i ukierunkowane są na to, by osoby te mogły odnaleźć się po zakończeniu projektu na lokalnym rynku pracy.
Klub jest umiejscowiony na terenie zrewitalizowanym, natomiast nie zamykamy drzwi przed inną młodzieżą czy przed innymi mieszkańcami, dlatego że ten klub ma być tak naprawdę dla wszystkich mieszkańców Zgierza, natomiast głównymi gospodarzami tego klubu są właśnie osoby, które mieszkają na terenie zrewitalizowanym.
Są to działania otwarte, takie jak piknik rodzinny czy projekt Mural, który ma być realizowany w ramach projektu. Planuje się również inwestycję infrastrukturalną, czyli budowę zewnętrznej siłowni, z której również będą mogli korzystać mieszkańcy miasta Zgierza, więc będzie to efekt trwały, który pozostanie również wtedy, kiedy projekt się zakończy.
Oprócz tej siłowni, z której na pewno będą aktywnie korzystać zgierzanie, bo takie też były podnoszone głosy, że takiej siłowni brakuje w Zgierzu, no to wiadomo, że będzie też mini pole golfowe, będą utwardzone alejki, będzie plac zabaw dla dzieci i wiele innych jeszcze atrakcji, łącznie z małą architekturą. Także do tych wszystkich atrakcji serdecznie również Państwa zapraszamy. Niezwykle ważne jest to, że w ramach projektu tej Rewitalizacja Społeczna będziemy również remontować klatki w obszarze rewitalizowanym, czyli będziemy podnosić też standardy zamieszkania ludzi i teraz jesteśmy na etapie właśnie typowania tych miejsc, tych kamienic, budynków, które będą tutaj odnawiane. Myślę, że cały projekt na pewno spodoba się mieszkańcom.
Mamy łącznie 34 uczestników, którzy pozostają w tej chwili bez zatrudnienia. 24 z tych osób będą zdobywały nowe kwalifikacje poprzez staże zawodowe i szkolenia zawodowe. Tutaj mamy takie główne kierunki oddziaływań, czyli mamy grupę sześcioosobową, która będzie zdobywała kwalifikacje w zawodzie budowlanym, utrzymanie zieleni i dwa inne moduły, które będą ukierunkowane na pozyskanie kwalifikacji w zakresie no już takiej branży usługowej, czyli kucharz, kelner, recepcjonista pokojowy.
W ramach tego projektu działają też animatorzy, zgierzanie i co jest ważne, że taki projekt daje również możliwość zatrudnienia osobom ze Zgierza, chociażby poprzez tego typu działania. Także stworzyliśmy kolejne miejsca pracy.